Laudetur Jezus Chrystus. Czy za wyzwiska można pójść do piekła? Na razie omawiamy Ewangelię według świętego Mateusza. Jakby co, kilka takich odcinków będzie związanych tylko i wyłącznie z tą Ewangelią. Jeżeli się nie pomyliłem, to będzie to odcinków 16. Przyjrzyjmy się teraz pierwszej z kilku wypowiedzi Jezusa, w których zaostrza on przepisy prawa, czyniąc je o wiele bardziej radykalnymi niż było do tej pory. I tak, odnosząc się do szóstego przykazania w Ewangelii Mateusza, 5 rozdziale, wersety 21-22, Jezus mówi: słyszeliście, że powiedziano przodkom nie zabijaj, a kto by się dopuścił zabójstwa, podlega sądowi, a ja wam powiadam. I tu właśnie następuje trudna do zinterpretowania wypowiedź, którą się teraz zajmiemy. Zgodnie z żydowskim prawem zabójstwo było największym przestępstwem, jakiego mógł dopuścić się człowiek. O ile za uśmiercenie komuś zwierzęcia groziła jedynie kara pieniężna, zabicie człowieka podlegało karze śmierci. Jeżeli udowodniono, że zabójstwo było nieumyślne, na przykład w przypadku, gdy metalowa część siekiery odpadła robotnikowi od trzonka i uderzyła kogoś w głowę, nie traktowano tego jako morderstwo, lecz nawet wtedy sprawca wypadku musiał bardzo uważać na pragnących zemsty członków rodziny zmarłego. Jeśli zabójstwo było umyślne, morderca sądzony był przez najstarszych członków społeczności, którzy na podstawie zeznań dwóch lub trzech świadków skazywali go na karę śmierci przez ukamienowanie. Pierwsze kamienie rzucali świadkowie, po czym dołączali do nich inni członkowie społeczności. W ten sposób wszyscy brali na siebie jednakową odpowiedzialność za zabicie mordercy i odprawiali wspólną pokutę za przelanie jego krwi. Jezus próbował uświadomić swoim słuchaczom, że akt zabójstwa ma swoje źródło w negatywnych uczuciach. To w sercu człowieka rodzi się pragnienie morderstwa. Tam też formułuje się stosowny wyrok i choć ziemski sąd nie może podjąć żadnych działań przeciwko gniewnym uczuciom, może to uczynić i czyni to sąd boski. Samo to jest już wystarczająco trudne w interpretacji. W Ewangelii Mateusza, 5 rozdziale, 22 wersecie czytamy: każdy, kto się gniewa na swego brata, podlega sądowi.
A zatem, niezależnie od tego, czy nasz gniew jest słuszny, czy też nie, zawsze gdy żywimy wobec drugiego człowieka negatywne uczucia, narażamy się na sąd Boży. Niepowstrzymany gniew może nas bowiem skłonić do popełnienia czynu, którego będziemy później żałować. Mówi o tym także święty Paweł, zachęcając swoich czytelników do pracy nad swymi negatywnymi uczuciami, tak aby nie prowadziły one do grzechu. Gniewajcie się, a nie grzeszcie. Niech nad waszym gniewem nie zachodzi słońce, ani nie dawajcie miejsca diabłu. Efezjan, 4 rozdział, wersety 26-27. W dalszej części fragmentu Mateusza, 5 rozdziale, 22 wersecie, powaga konsekwencji wiążących się z negatywnymi uczuciami żywionymi wobec drugiego człowieka wydaje się narastać. Jezus mówi bowiem, że ten, kto się na kogoś gniewa, podlega sądowi. Ten zaś, kto obrzuca drugiego obelgami, podlega Wysokiej Radzie, a nawet karze piekła ognistego. Wysoka Rada to określenie Najwyższego Sądu Narodowego, o wiele ważniejszego niż zwykły sąd lokalny. Wynika stąd, że obrzucenie drugiego człowieka obelgami jest o wiele poważniejszym wykroczeniem niż żywienie wobec niego złych uczuć. Jest to zupełnie zrozumiałe. Gniewne myśli można bowiem powstrzymać. Nie da się natomiast cofnąć wypowiedzianych wyzwisk, które mogą za sobą pociągnąć dalsze konsekwencje. Obrażona osoba może na przykład uderzyć, a nawet zabić tego, kto wypowiedział obelgę. Przy czym ofiara takiej zemsty może być uznana za winną w takim samym stopniu, jak jej wykonawca. Obelga, jaką Jezus przytacza we wspomnianym wyżej fragmencie, brzmi dokładnie raka. Najprawdopodobniej słowo to pochodzi z języka aramejskiego i oznacza nie więcej niż ty idioto. Jednak najwyraźniej w tamtych czasach było to traktowane jako bardzo poważna obelga. Osoby posługujące się językiem obcym powinny szczególnie unikać właśnie wyzwisk, gdyż mogą one wywołać niewyobrażalnie gwałtowną reakcję u osób, dla których dany język stanowi mowę ojczystą. Jezus przytacza także obelgę bezbożniku, która z kolei podlega karze piekła ognistego. Można zatem wywnioskować, że słowo bezbożniku jest jeszcze gorsze niż raka.
Niezależnie od tego, co kryje się pod tym aramejskim określeniem, kara piekła ognistego jest bowiem najbardziej surową karą, jaką można sobie wyobrazić. Piekło ogniste to Gehenna, dolina położona od południowej strony Jerozolimy, która po powrocie Izraelitów z niewoli babilońskiej służyła miastu jako wysypisko śmieci i miejsce kremacji zwłok przestępców. Wcześniej było to miejsce kultu fałszywego boga Molocha, dlatego mieszkańcy postanowili zdegradować je w taki właśnie sposób. Z czasem dolina ta stała się symbolem piekła czekającego po śmierci na niegodziwców, tak jak ogród Eden stał się symbolem raju dla sprawiedliwych zmarłych. Jednak czy określenie bezbożniku rzeczywiście traktowane było jako bardzo poważna obelga? W Ewangelii według świętego Mateusza podobne określenie pojawia się także w innych rozdziałach, lecz jest tam przetłumaczone jako głupiec, czy człowiek nierozsądny, nieroztropny, na przykład w odniesieniu do człowieka, który zbudował swój dom na piasku. Ewangelia Mateusza, 7 rozdział, 26 werset, i do 5 panien, które zapomniały zabrać wystarczająco dużo oliwy do podtrzymania ognia w swoich lampach. Ewangelia Mateusza, 25 rozdział, wersety 2 i 3. Określenie to pojawia się także we fragmencie, w którym Jezus mówi, że niektórzy uczeni w piśmie są głupi i ślepi. 23 rozdział, 17 werset. Wydaje się więc, że podobnie jak w przypadku słowa raka, które nie pochodziła z języka greckiego, w tym przypadku Jezus zastosował słowo more, które dla Żydów oznaczało raczej buntownika przeciwko Bogu, czy właśnie bezbożnika, niż głupca. Tego samego słowa użył wcześniej Mojżesz, złoszcząc się na rozczarowanych Izraelitów na pustyni Sin. Słuchajcie wy, buntownicy, czy potrafimy z tej skały wyprowadzić dla was wodę? Właśnie za te wypowiedziane w gniewie słowa Bóg ukarał Mojżesza, odbierając mu możliwość wprowadzenia swego narodu do ziemi obiecanej. Niezależnie od tego, jaką dokładnie obelgę Jezus miał na myśli, z pewnością chodziło mu zasadniczo o to, aby nie wywoływać pod wpływem gniewu kłótni, które mogą mieć bardzo niebezpieczne, a nawet śmiertelne konsekwencje. Główna odpowiedzialność za rozlew krwi spoczywa bowiem wówczas na osobie, która jako pierwsza wypowiedziała obelżywe słowa. Obelga rodzi się bowiem w sercu człowieka. To tam zaczyna się cały ten morderczy proces.
Jeżeli więc nie pracujemy nad negatywnymi uczuciami, pozwalając im rozwijać się w naszych sercach, to choć żaden ziemski sąd nie jest nas w stanie na tym przyłapać, z pewnością zostaniemy za to surowo osądzeni na sądzie Bożym. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Kolejny odcinek, który będzie za tydzień z tej serii, czyli Trudne fragmenty Biblii, to będzie cudzołóstwo popełnione w sercu.